Siemanko, z tej strony Adrian Nairda, pseudonim Adek999, to jest kolejny odcinek Let's Play Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer Hardcore. Part 4, likwidacja potwierdzona. To jest ostatni part, ale będziemy wszystkie informacje pod koniec odcinka, jak naturalnie, jak wszystko. Opowiemy wszystko, przypomnijmy. No ale zacznijmy teraz grę. Musimy się spieszyć, bo mamy dość mało baterii. Nie wiem, jak nam to wytrzyma. A wam dobrze zoomowałem to? Czy trzeba jeszcze coś tam poprawić, bo nie patrzyłem. No, chyba muszę zoomować trochę. Ale zobaczymy. Nie, zoomuję do tyłu. Za bardzo macie to przybliżone. Wiem, że beznadziejny odcinek, ale kurde, nie zauważyłem na aparacie. Jak to jest. Tak musicie. Bierzemy wektor K10 i ciekawe jak to. Zbieramy na minigana na 850 punktów, nie zginąc. Wiem jak to już cacy, więc my najemcy kontra FBI, czyli że kontra ci granatowi. 25. Asysta. 50. Jeszcze 800 punktów zostało nam. Od 800. To już jest koniec? O sorry, bo myślałem, że to wróg. Zabiłem swojego, kurna chata. O sorry, jeszcze raz jasny gwint. No a teraz ten się mi odwdzięczył. No i koniec. 69, 69. Ej, oby ten ostatni killcam był na mnie. Nie, niestety nie. No ładnie go nawet zabił. Ale to jest już koniec. No, żeśmy doszli, to było mało czasu. Zaraz możecie sobie przesunąć, bo w lobby, ile razy mam mówić, że w lobby nie będziemy czekać do końcowej śmierci.
To było szybko. Bo tutaj nie mam co robić w lobby zawsze. Próbujemy teraz na tego minigana, co ja mówiłem, zdobyć. A do informacji wszystko, nie martwcie się, wszystko będzie pod koniec odcinka. Jakieś dwa meczyki zagramy sobie. A jeden ile trwa? Nie, jeden mecz maksymalnie. To nie ma chyba ta wczoraj. We wcześniejszym mi się odcięło, bo już było koniec czasu. Nie patrzyłem na czas, bo byłem skupiony dogrywką. Na tym, zdobądź flagę. Głupie to jest, że się tutaj czeka 10 sekund. Gra zacznie się za 10, za 10, 9, gra za... A w całym roju za 4 czy 2, a to chyba o ilość graczy chodzi. Tak, o ilość graczy, bo inaczej to by było za 4. Nie, zdecydowałem, że będziemy też trochę snajperem, trochę tym. A najpierw zobaczymy, ile trwa.
Stay calm and focused.
9 minut. Dwa meczyki. Nie, dwa meczyki, żartuję. Ale jeżeli się uda, jeżeli będzie tam jakaś możliwość jeszcze 10 minut, bo na informację musimy sobie zostawić trochę czasu.
Taking control.
Po co ja to robię? Wiem, że to bezsensowne. Mój nieśmiertelnik.
Kill denied. Kill confirmed.
Kurna chata! Bo już jest 2, 3, 3, 1. A! Myślałem, że ktoś we mnie strzela. No fajnie. No ale tutaj nie musimy kibicować. Się od razu odwracasz. To jest fajne.
Kill confirmed.
250 punktów.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Powinniśmy mieć już pakiet wsparcia. Jeżeli nie, no to się tutaj nie zdobywa widocznie.
Kurna chata! Nadziałem się na niego. Według mnie to jest naprawdę dziwne. To się nie zdobywa punktów? No debilu, uważaj co robisz! Przepraszam. Na chwilę zaraz przyjdę.
Care package inbound.
Przepraszam, drobne problemy techniczne, jak zwykle muszę się wtrącać. Niewłaściwe słowa, musiałem tam zejść, normalnie im powiedzieć.
Friendly war machine deployed.
Po prostu nie wiedzieli, że nakręcam i one coś mi mówią. Jakbyście to słyszeli, no to sorry. To po prostu utrzymam odcinek mniejsza popularność przez nich. I teraz się tak wkurzyłem, że ja mam normalnie humoru już grać.
Kill denied.
Jak 50. Zabiłem go, to powinno być 100, ale okej.
Friendly counter UAV inbound.
Kurna! Za te zagubki.
Kill denied. Hostile UAV above. Kill confirmed. Be advised, hostile care package inbound.
Co ja mam mówić? No nic nie mam mówić. Chyba na temat gry.
Get him the hell out of here.
Gracz został wyrzucony z naszych? Nie, z ich na szczęście.
Kill denied.
Ale co tu... Ale ja tego nie rozumiem. Co tutaj się nie da zdobyć tych minigana i czegoś tam?
Kill denied.
No to wygląda, że nie da. Kto mnie zabił? Skąd? Głupie to jest, że nie pokazujecie, skąd się zabił. No bym wiedział. No, fajnie. Cheater.
Kill denied. Kill confirmed. Kill denied.
No sorry, myślałem, że to ktoś.
Kill confirmed.
Kurde, strzelił we mnie.
Kill denied. Hostile UAV above.
Szczerze, w każdym odcinku muszę schodzić na dół, bo coś potrzebują, albo coś nie upomną zawsze. Niech podczas odcinku to się robi.
Be advised, hostile care package inbound.
Niech po odcinku mi powiedzą, a nie w trakcie. Że to mam mniejszą popularność. Nawet już mam nawet małą popularność. Nie chcę, żeby mi jeszcze bardziej zniżyło. Co? My mamy na tej połowie?
Friendly care package inbound.
Tak, na tej, bo się tutaj odradzają.
Be advised, hostile war machine deployed.
Jest ktoś tam. Strażnik. Weź się odwal.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Bym nie zginął.
Get him the hell out of here.
Nie, jeżeli jeszcze kogoś zabiję raz i nie dostanę pakietu wsparcia, to jest po prostu tego. To tutaj się po prostu nie dostaje. Ktoś tutaj przyjdzie zaraz. Albo nie. Nie! Jednak nie! Nie, tutaj nie masz! Nie masz tutaj. Się nie dostaje. To właśnie zdzierstwo. Akurat. Jak wszędzie się dostaje, to czemu tutaj nie? To jest bez sensu.
Friendly care package inbound.
I satany.
Ktoś tam jest? Wydawało mi się, że ktoś tam przebiegał. I właśnie źle mi się wydawało. Po co ja kurde w ogóle wychodziłem? Żal.
Lightning strike coordinates received. Inbound. Kill confirmed.
Co? 150, liczymy do 550.
Friendly care package inbound. Friendly hunter killer drone deployed.
250. 300.
Friendly RCXD inbound.
350, 450, no i teraz nic. A brakowało mi tylko 100.
Don't quit now.
Musimy to udowodnić, bo jak nie, no to to jest bez sensu. Ja muszę to udowodnić.
Kill confirmed.
200. Kurna! Quick, quick.
Kill denied. Be advised, hostile care package inbound.
100.
Kill confirmed.
No nie da się. Zostało nam 15 minut, czyli że jeszcze jeden meczek da się zrobić. Zobaczymy. Możemy zrobić jeden mecz, zależy od lobby. Bo jeden mecz trwa 10 minut. A musimy stawić sobie jakieś 4 minuty, a zostało nam 15. Musimy minutę przynajmniej poczekać w lobby. Jeżeli nie, no to niestety kończymy. Jeszcze może się tak zdarzyć, więc nie liczcie, że może być jeden meczyk. 42 sekundy. To musi być od razu, nie tak, że kurde jeden mecz się odłącza, drugi tak, no to wtedy nie. Ale muszę to udowodnić. Wtedy 10 minut to jest sama gra, maksymalnie. Potem musi nam zostać jeszcze kilka minut, żeby omówić informacje. To jest ostatni nasz part. Hardcore. Ra. 9, 8, 7. Dobra, przestanę. I już się będzie zaczęło, już się zaczyna. No i jest standoff. Na standoffie jesteśmy. Możemy maksymalnie nakręcać 14 minut i 14 minut 1 sekunda. 14 minut już. To wiecie, 14 minut, no to 10 minut jeden mecz, to zdążymy, ale 3 minuty na informację. To ostatni kilka, te ja cię kręcę, te czasami jest dłuższy czas, też jak się tak zdarza. 13 minut 37 sekund.
Ile? 9 minut, zdążymy, więc jeden meczyk spokojnie. 2 minuty tak minimum nam zostanie do umówienia. Chyba sobie zmienimy broń, ale to jeszcze zobaczę. My jesteśmy sal, czyli że to jesteś wrogi. <laughs> To było dobre, nie wiedziałem. <laughs> Nie teraz przyznajcie, że to było śmieszne. Chciałem sobie najpierw sprawdzić, czy ty jesteś wrogiem, czy naszym. Mogłem go z noża, ale trudno. Gdzie on jest? Ile mamy? 150 punktów, bo zabiliśmy tego głupka, który nie gra. Ale nie wiem, skąd się on wziął w domu. Może coś pisał do kogoś, ale nic tutaj mi się nie wyświetlało z pisaniem. To możecie zobaczyć na przewinieniu. O nie, lepiej nie. Jasny gwint. Blisko było. Ja teraz stąd kampię. Dosyć. Przeładujemy sobie. Idziemy na górę. Ile mamy? 350 z tego, co wiem. Albo czy nie, 400 nawet. 400. Jest pakiet wsparcia, mamy. To jednak się da.
Care package on standby.
Nie mogę teraz zabić się. Jeszcze jeden, jeszcze, że kogoś zabiję. Działko strażnicze.
Ready for deployment.
Machina śmierci. Proszę bardzo, proszę państwa. Mamy minigona. Da się, da się, jednak się da. Gdzie on jest? Nie są wrogi. Taś, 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 nie muszę się już chować. Kurna, mata! Z minigunem byłem. Zdjął. Lepiej tam nie pójdę, bo tam kampią normalnie z tego dachu, jak nie wiem. Nie jestem taki spostrzegawczy, jeżeli chodzi o kryjówki. Ofiara machiny śmierci. Ale można sobie nałupać, naprawdę.
Gdzie on jest? A będę kampił stamtąd, tylko że już za późno. A pamiętacie, że jeszcze mamy działko strażnicze? Nie, działo... Nie zapomniałem, to niszczące, czy co, jak to było, nie zapomniałem. To ciągle już... Ciągle gadam z tym minigunem. Bo ja się nie skupiam, tylko gadam. Dobra, teraz będę nie gadał. Nasz. Jeszcze 6 minut możemy. A u nas 9 minut możemy jeszcze nakręcać. Sorry, że taki szajski obraz, ale przynajmniej jest to widać. To musiało mi zasłonić. Kurna chata, nie widziałem go. Kurna. Dobra. Zaraz pewnie nam się skończy amunicja do tego. Razy 2. Dobrze, że nie, jeszcze byłem w stanie, ale już koniec. Zaraz nam się skończy amunicja. Jakaś tam skrzynia była, ale nie chcę podnieść. To. Może tu. Jasny gwint. Prosto pod nogi tego. RC coś tam. Dopiero sobie tam urządzili. Kurna. Sorry. Jasna! Do jasnej, ciasnej. Dobra, teraz nie mamy już amunicji. Czyli, że robimy sobie tutaj działo strażnicze. Działo. I pakiet wsparcia później.
Nikt tutaj nie może wejść. Kurna. Więc stoję tam jakby jest moja baza, ale tylko że teraz muszę tam znowu się dostać. Jest? Jest dalej ładnie. Mam nadzieję, że tam nie rzucą żadnego granata. Kurna. Gościu mnie zabił, ten gościu znowu nie zabił. No. 3 minuty jeszcze. Mam nadzieję, że pakiet wsparcia jeszcze możemy. Mój nie działo! To rzucił granata. Jest. Jeżeli nam się poszczęści, to możemy jeszcze. O, ty debilu, ty nie zabijałeś ciągle. Dobra, jedziemy. Teraz sobie wybierzemy klasę. Szkoda, że nie możemy dłużej grać. Na pierwszym mieliśmy dopiero wszystko tak źle zrobione. Dobra, idziemy kampić. Tylko najpierw coś zrobię. Pakiet wsparcia. Co to? O! Łowca! Co ja robię? Szkoda, że nie wystosowała się machina śmierci. Nice. Niektórzy mówią dziwnie jakoś, to nice. Dobra, nie, ja tak muszę znaleźć sobie kryjówkę do kampienia, a tak nie będę się bawił w ciuciubabkę. Może bateria na nie wytrzymać, więc to na te informacje. Ale i tak zaraz będziemy kończyć. Jasny gwint. O, właśnie o to mi chodziło. Tutaj jest dobre miejsce do kampienia.
Jasny gwint, odsłoniłem się i akurat mi tak... Widzicie w ogóle, macie tutaj takiego, że widzicie tam na drugim mamy funkcjoner, a to jest te. Wiecie co, a jak to się nazywa? No wiecie. Sam się zabił. To jest, jak to się nazywa? Ta. No jak to było, no? Belissa, czy coś takiego. No i na mnie ostatni kilka był zrobiony. Możemy nagrać maksymalnie 3 minuty już, 59 sekund. 4 minuty można powiedzieć. No i tutaj na mnie ostatni kilka. Ale przynajmniej ta runda była świetna z minigunem. Chociaż ciągle ginąłem z tym minigunem, ale przynajmniej coś było, jakiś uwag, co nie? Oby takie odcinki mi wychodziły. Koniec. Przegraliśmy, najpierw wygraliśmy, teraz przegraliśmy. Nie wiem, nie pamiętam, możecie sobie sprawdzić na przewinieniu. No, więc tak. Dziękuję za oglądanie mojego odcinka. Polecam tak, oby wszystkie nam tak poszło jak teraz, że mieliśmy miniguna, wszyscy się cieszą i oby nam tak szły odcinki, oby tak dalej. Ten odcinek był akurat według mnie najlepszy z hardcora. Ten był właśnie najbardziej interesowany. Na tak, na ten drużynowy dodaliśmy. Na tym, na zniszcz, gdy tylko myśmy kibicowali. Na zdobądź flagę. Później połowa odcinka było głupie, ciągle dodaliśmy połowę odcinka, a potem myśmy dopiero się tak zmobilizowali, ale to dopiero było pół odcinka. Więc pół odcinka to nie jest jeszcze halo. A ten odcinek to akurat bellissimo. Odcinek był na mnie najlepszy. Więc najlepszy, to też kończę ten najlepszy. No dobra, to jeżeli tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. I teraz przechodzimy do tych informacji. No więc tak. Jak wiecie, kończy nam się hardcore. To był niestety ostatni nasz part. Ale pamiętacie, co my robimy. Podstawowe. Podstawowe i jeszcze raz podstawowe. Więc my tak, teraz podstawowych mamy dużo. Z hardcorem się niestety żegnamy. Ale teraz podstawowe tutaj mamy strasznie ich dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12. 12 partów jeszcze przed nas czeka, tylko że wiecie, teraz będzie duża przerwa, no bo pomiędzy temu zmienianie tego jest duża przerwa, czyli że dopiero za jakieś 3 miesiące będzie nowy, 3 tygodnie będzie nowy odcinek, a ja często nagrywam, więc to będzie przerwa i jeżeli chodzi o to, no to nie, jeszcze będę nagrywał z Call of Duty Black Ops 2 multiplayer. Odcinek tak samo będzie się nazywał, tylko hardcore skreślamy, podstawowe. Let's Play Call of Duty Black Ops 2 multiplayer podstawowe, DM drużynowy. Let's Play Call of Duty Black Ops 2 multiplayer podstawowy, DM drużynowy. Tak się będzie nazywało. Będziemy mieć inne bronie. Wszystkie, jak mówiłem, jeden part na jedną, jak to się nazywa, na jedną serię, jakbym tak powiedział. No i co? No co mam jeszcze powiedzieć? No. Więc żegnam się z wami, naprawdę polecam moje odcinki, żebyście oglądali, zapraszam. To naprawdę zapraszam, jeżeli kogoś się to interesuje, piszcie w komentarzach, naprawdę bardzo o to proszę, w innych też odcinkach. Dziękuję, że dawajecie mnie łapki w górę. Mam nadzieję, że wam się podobało. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Informacje zostały zakończone. Wiecie już, wszystko powtórzymy sobie w pierwszym parcie. Imprezka i hardcore to już jest przeszłość. Imprezka to większa przeszłość. Dobra. To tyle. Żegnam się z wami. Do widzenia. Trzymajcie się. Cześć.